Witam wszystkich! Jestem Klaudia Surprise Guzy i dzisiaj pokażę Wam przepis na szarlotkę z bezą i paskami kruszonki. Składniki na kruche ciasto jasne, na dużą blachę 25 na 35 cm. Mąka pszenna 3,5 szklanki, jeżeli chcielibyśmy na przykład zrobić szarlotkę z bezą. Wtedy troszeczkę właśnie tej kruszonki musi być mniej. Jeżeli chcemy mieć dużo kruszonki, warto dodać więcej. 3,5 szklanki to tak około 550 gramów mąki pszennej. Proszek do pieczenia 3,5 łyżeczki. Masło z 350 gramów. Jajek to tak 3 sztuki by wystarczyły na taką ilość. Cukru tak jedna szklanka, 1/5, a w wersji słodszej można więcej dodać. I warto pamiętać, że jeżeli chcemy, żeby nasze ciasto miało mniej kalorii, to zamiast cukru warto dodać stewię, czyli słodzik, który nie zawiera kalorii. Jego dodajemy o połowę mniej niż cukru, czyli jeżeli tutaj mamy cukru jedną szklankę, 1/5, 300 gramów, no to stewii by wystarczyło 3/5 szklanki, czyli 150 gramów. Najpierw wszystkie suche składniki sobie wymieszamy na ciasto ze sobą, czyli mąka, cukier i proszek do pieczenia. I kiedy są one wymieszane już dobrze ze sobą, to wtedy będzie można dodać jajka. No i potem jeszcze masło. Tak jak mówiłam, masło można sobie podgrzać w mikrofalówce, żeby było łatwiej potem ugniatać, czy margarynę, ale warto dodać jednak tego masła mniej, jeżeli się nie chce mieć takiego lepkiego bardzo ciasta i tak mocno tłustego. Myślę, że nawet wystarczy dodać o 1/4 tego masła mniej. No i trzeba ugniatać rękami. Ugniatamy tak długo, aż otrzymamy kształt kuli. Jeżeli ciasto się za bardzo klei, to można dodać więcej mąki, a jeżeli za mało, no to wtedy można dodać więcej jeszcze masła czy margaryny tortowej. Utworzoną kulę wkładamy do woreczka foliowego, takiego śniadaniowego, no i do lodówki na pół godziny albo na 15 minut do zamrażalnika, żeby się dobrze schłodziło i było można potem nakładać na blachę.
Pora na szarlotkę. Najpierw, jeżeli ciasto kruche już jest przygotowane, to musimy obrać jabłka i pokroić je na kawałki. Oczywiście ogryzka nie wrzucamy do garnka. I tutaj na naszą dużą blachę, tak jak zwykle, potrzeba 2,5 kg jabłek. Do tego 8 łyżek cukru, no albo stewii, słodzika bez kalorii, jego wystarczy 2 razy mniej, więc 4 łyżki. Cynamonu 2 łyżeczki. No i przyda nam się jeszcze pół szklanki wody. A to dlaczego? Jak jabłka obierzemy, pokroimy, no to potem będzie trzeba je zagotować w garnku. Takie pokrojone gotujemy przez około pół godziny na małym ogniu i oczywiście często mieszamy, bo inaczej mogą nam się przypalić. Jeżeli będzie brakować wody, można dodać jej więcej. No i do tego dodajemy cukier i cynamon, a potem zostawiamy do ostudzenia i można już wtedy wyłożyć naszą dużą blachę papierem do pieczenia, a następnie ciastem kruchym. I tutaj proponuję dać tak 4/5 ciasta kruchego. Dłoniami sobie rwę kruche ciasto na mniejsze kawałki i potem sobie to ugniatam, żeby było można równomiernie wyłożyć dno formy. Pora na jabłka. Co potrzeba do przygotowania bezy, żeby nałożyć ją na ciasto, na przykład na szarlotkę? Potrzeba mi tak, na moją dużą blachę, czyli tą 25 na 35 cm, potrzeba mi <clears throat> 5 białek, nie całych jajek, białek, bo to ma być beza. Cukru 1,5 szklanki, czyli tak 330 gramów, albo warto dodać stewię, słodzik bez kalorii, o połowę mniej. No i skrobi jeszcze 2 łyżki, żeby to zagęścić. Najpierw warto ubić białka, potem dodajemy sobie cukier, no i skrobię na koniec. Oczywiście wykorzystujemy do tego mikser, żeby było nam łatwiej. Białka ubijamy na sztywną pianę, zanim dodamy cukier i skrobię. Wtedy będzie dużo lepsza ta beza.
Szarlotka z bezą i paskami kruszonki upieczona. Szarlotka z bezą jest gotowa, paski i kruszonki też są, tak do ozdoby. Klaudia Surprise Guzy. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, obejrzenia pozostałych filmików, zostawienia lajka oczywiście. I oczywiście, jeżeli też macie jakieś pytania, to chętnie Wam odpowiem, bo wiadomo, może coś Was dodatkowego naszło. No to smacznego! <laughs>